Witam wszystkich serdecznie na podpisaniu umów. Witamy media. Robimy to w sposób taki, jak Państwo wiecie, od kilku lat mocno oficjalny. Ano dlatego, że chcemy zapromować nasze wszystkie organizacje pozarządowe. E, dzisiaj e, konkursy sportowe. E, wcześniej podpisaliśmy mm, konkursy związane e, z, e, z terenami umowy podpisaliśmy. Tak, dziękuję Panie Jacku, nie podpisaliśmy konkursu, tylko podpisaliśmy umowy na, dla, z organizacjami pozarządowymi zajmującymi się zdrowiem, zajmującymi się um, osobami starszymi, zajmującymi się e, terenami wiejskimi. E, cieszę się, że te konkursy e, zostały rozstrzygnięte w miarę szybko przez komisję. Chciałbym podziękować wszystkim członkom komisji za pracę społeczną w tej komisji i podział tych środków. Faktycznie było ich więcej niż w roku ubiegłym. W roku ubiegłym była to pula siedemset tysięcy złotych, w tym jest dziewięćset tysięcy. Na przyszły rok zaplanowaliśmy ze skarbnikiem, że to będzie kwota jednego miliona złotych minimum, żeby tą magiczną liczbę miliona złotych przekroczyć. Dziękuję Państwu serdecznie za to, co robicie na rzecz naszych mieszkańców, na rzecz dzieci, młodzieży, na rzecz osób dorosłych, za to, że angażujecie swój czas, często swoje środki, swoją energię, swoją pasję przykuwacie w pracę na rzecz mieszkańców gminy Nowogard, nie tylko mieszkańców gminy Nowogard, ale, ale głównie ich i dla mieszkańców gminy Nowogard. To zaszczyt z Państwem współpracować. Ja wiem, że, że, że w każdej organizacji poza prezesem, zarządem stoją też członkowie komisje rewizyjne, ale również działacze. I jeśli mogę Państwa prosić, przekażcie te słowa podziękowania również dla Waszych koleżanek, kolegów w organizacji, które, którzy chętnie angażują się w pracę na rzecz e, mieszkańców. Ja się zawsze chwalę, że w gminie Nowogard organizacje pozarządowe są na bardzo wysokim poziomie, działają na bardzo wysokim poziomie i tą złotówkę gminną, którą otrzymują, właśnie tą swoją pracą, zaangażowaniem, poświęceniem mnożą ten pieniądz razy, razy kilka i dzięki temu te działania, które podejmujecie Państwo, są tak zauważalne, a jednocześnie promujecie Państwo ziemię nowogardzką, za co Wam serdecznie Dziękuję. Pieniędzy nigdy nie jest wystarczająco, to tak jak w życiu, jak w rodzinie, jak w firmie, jak w instytucji, ile by ich nie było, to zawsze jest, zawsze przydałoby się więcej. Staraliśmy się zwiększyć tą pulę. To były te sygnały od państwa, że inflacja zjada, zjada pieniądz, koszty rosną zarówno usług, jak i materiałów i tych, za te środki, które dotychczas były na dotychczasowym poziomie, już nie można tych zadań realizować, w związku z tym ta decyzja o zwiększeniu z siedmiuset do dziewięciuset tysięcy złotych puli. No i tak jak powiedziałem, na przyszły rok planujemy pulę minimum jednego miliona złotych. Oczywiście zawsze jest ta furtka, że jeżeli Państwo znajdziecie źródło finansowania zewnętrzne, będziecie stara-, chcieli, chcieli ubiegać się o środki zewnętrzne, a nie będziecie mieli wkładu własnego. Czasami ten wkład własny można rozliczać pracą e, państwa i zaangażowaniem, a czasami potrzebne są środki finansowe. To mamy takie pieniądze w gminie Nowogard z skarbnikiem, że jeżeli będzie potrzebny wkład własny w projekt zewnętrzny, to również możecie, że tak powiem, przyjść, powiedzieć, mamy projekt, daj na wkład własny tyle i tyle i jest, jest to do zrobienia. Z mojej strony to tyle, dziękuję serdecznie.